Ostatnie zawody z cyklu zawodów klubowych, e, które odbywają się w sezonie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego, styl motylkowy, czyli delfin, czyli styl klubowy. E, godzina czternasta, rozpoczynamy ostatni akord tych zawodów. Podsumowanie będzie na, e, oczywiście uroczystym zakończeniu sezonu tej całej edycji dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego i to jest ostatni, e, można powiedzieć, etap, który, który kończy tą całą rywalizację dzieci i rodziców właśnie w, tej, e, w tych zawodach klubowych. Frekwencja jest najmniejsza spośród tych wszystkich zawodów, które, które organizowaliśmy właśnie w sezonie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego, ponieważ on jest najtrudniejszy. Oczywiście najmniej rodziców też, e, dzisiaj zdecyduje się na ten styl, e, także myślę, że poprzeczka jest zawies-, zawieszona wysoko, dlatego myślę, że dzisiaj aż tak dużo tych uczestników dzisiejszych zawodów nie będzie. Styl motylkowy jest, e, jednym z takich najtrudniejszych stylów, e, i tak na dobrą sprawę, e, kolejność, e, tej całej edycji również jest od najłatwiejszego stylu, od stylu grzbietowego przez styl dowolny, styl klasyczny i styl motylkowy. Dlatego myślę, że każdy uczestnik, e, tych zawodów przez cały sezon mógł się przygotować właśnie do tych ostatnich też również zawodów w stylu motylkowym. Chodzi nam o to przede wszystkim, żeby dzieci miały możliwość rozwijania wszystkich stylów pływackich. To po pierwsze, po drugie jest to najlepszy sposób też zintegrowania wszystkich grup klubowych przez właśnie wspólne startowanie, wspólną rywalizację sportową. No i generalnie widzimy postępy z, z, jakby z, z, z całego cyklu. Można podsumować to, porównać do wyników ubiegłorocznych. No i oczywiście też można zobaczyć, e, przekrój wszystkich zawodników, jak wygląda jakby poziom sportowy całego klubu.